No i witajcie w kolejnym naszym filmie HD Kraków Team sezon 2022. Tym razem podróż na European Bike Week Faaker See Austria. Zapraszamy, zobaczcie jak było. Podróżowaliśmy z jednym przystankiem w Brnie. Później udaliśmy się do salonu Harley-Davidson w Wiedniu. Polecamy bardzo serdecznie żeberka w tamtejszej restauracji. I jeżeli będziecie tam pierwszy raz, to nie parkujcie przy ulicy, tylko można od razu wjechać jakby na wielkie podwórko, na którym jest restauracja. Później udaliśmy się do przyjaciela, do Kazia, gdzie mieliśmy bazę wypadową w Raichenau. Bardzo dziękujemy za gościnę. A następnie z tej bazy wypadowej udaliśmy się na Faaker. Zobaczcie, jak wyglądała trasa. Spędziliśmy bardzo wesoło ten czas. Przejechaliśmy około 2000 km na całej wyprawie kilkudniowej.
Kurwa, moja dupa. Jeszcze. Wyobrażam sobie, bo nawet ja już zaczynam czuć twoją.
Pogoda nam nawet dopisała. Jak widzicie, w samym Wiedniu podróżowaliśmy w około 30 stopniach w pełnym słońcu, przeciskając się obwodnicą, która była aktualnie w remoncie. No a Harley Wiedeń robi naprawdę duże wrażenie.
Pozdrawiamy wszystkich z Wiednia, spod Harley'a. Wcale nie jechaliśmy 40 minut przez miasto w korkach, wcale.
Nie.
Nie. Tu jest tak.
Moja maszyna się spociła. Wydziela soki, nie wiemy jakie.
Dobrze, że jesteśmy pod HD.
Dobrze, że jesteśmy pod Harley.
Po dość długim odpoczynku i najedzeniu się pysznymi żeberkami ruszyliśmy w dalszą podróż.
Trzeba przyznać, dla kogoś, kto nigdy nie był w Austrii, że autostrady są naprawdę pięknie przygotowane do jazdy, dla motocyklistów również. Dodatkowo mają wspaniałe tunele. Na jednym z naszych filmików osobnych będzie również taki przejazd tunelem. I mają bardzo malownicze miasteczka, takie naprawdę kurorty spokojne, które warto odwiedzić. A dodatkowo, co dla nas najważniejsze, właśnie poza autostradami są te wspaniałe trasy. Zakręt za zakrętem, wzniesienia, spadki, to co lubimy najbardziej. I na drugi dzień udaliśmy się właśnie z naszej bazy wypadowej Raichenau na Faakera. Pogoda trochę też nam dopisała, trochę też nas zmoczyło, ale było wspaniale. Jak widzicie, w lekkim deszczu, ale ten widok naprawdę sprawił nam niesamowitą radość.
Korzystając z okazji trochę pojeździliśmy też po malowniczych drogach w miasteczkach Austrii, nie tylko tych przy autostradach czy na drodze do Faakera. I fragment z tymi tunelami, o których wspominałem. Coś niesamowitego.
Ten wyjazd na pewno pozostanie w naszej pamięci na bardzo długo. A jeżeli Wam się podobało nasze wspomnienie, prosimy o łapkę w górę i subskrypcję. I też pielęgnujcie swoją pasję, bo ona nie słabnie nigdy.